Witajcie, tu serwis DrTusza. Mam dzisiaj problem z drukarką DCP-1623WE Brothera, gdzie klient przez pomyłkę zaczął drukować na papierze pokrytym folią. Niestety folia się stopiła i zniszczyła wałek grzewczy. Ten wałek grzewczy wygląda tak. Dzisiaj pokażę Wam, jak go wymienić. Zapraszam. Na początku zdejmujemy obudowę drukarki z prawej i z lewej strony. Wszystkie elementy plastikowe demontujemy. Prawą stronę wypinamy taśmę skanera. Zabezpieczenie klapy skanera, wyjmujemy klapę skanera. Prawą stronę zdejmujemy cięgło, odbezpieczenie klapy tonera, zdejmujemy klapę tonera. Następnie odkręcamy zasilacz i wyjmujemy zasilanie lampy grzewczej, w tym czujniki fuzera. Wyjmujemy fuzer, zdejmujemy osłonę plastikową fuzera, wyjmujemy prowadnicę wejściową fuzera, następnie prowadnicę wyjściową fuzera. Zdejmujemy napinacze rolki dociskowej, odkręcamy styki lampy grzewczej, wyjmujemy te styki, wyjmujemy wałek grzewczy i lampę ze środka. Demontujemy tryb wałka grzewczego, panewkę, podkładkę oraz sprężynę zabezpieczającą. Teraz nowy wałek grzewczy, sprężyna zabezpieczająca, podkładka, panewka i tryb napędowy. Zaginamy. Wkładamy lampę grzewczą, wkładamy wałek grzewczy z lampą do fuzera, podłączamy styki, dokręcamy styki, wsuwamy styki, wałek dociskowy montujemy, prowadnica wejściowa, wyjściowa, zabezpieczenie zewnętrzne plastikowe, wkładamy fuzer, zakręcamy z lewej i prawej strony, podłączamy czujniki oraz zasilania lampy grzewczej na zasilaczu. Skręcamy zasilacz. Później pokrywa tonera, cięgło, obudowa z lewej strony, klapa skanera, podłączamy taśmę skanera, Obudowę z prawej strony z wentylatorem i zakładamy elementy plastikowe obudowy. Jeszcze z tyłu dwie śruby. I na koniec testujemy. Wydruk jest czysty, prawidłowy, jest ok. To nie było takie trudne, drukarka znowu drukuje. Zapraszam też po zamienniki do tej drukarki na stronie drtusz.pl. Także można kupić na naszej stronie nowe drukarki atramentowe i laserowe. Do zobaczenia, trzymajcie się!